Co jest lepsze? Wstawanie wcześnie rano czy siedzenie do późna w nocy? Ale zanim to, zaobserwuj. Naukowcy od lat spierają się, co jest zdrowsze. Wczesne ptaszki, czyli skowronki, często są bardziej produktywne rano, mają lepszy nastrój i łatwiej utrzymują stały harmonogram snu. To może przekładać się na lepsze zdrowie i niższy poziom stresu. Z drugiej strony, nocne marki, czyli sowy, często wykazują się większą kreatywnością i elastycznością myślenia w późniejszych godzinach. Ich szczytowa wydajność przypada na wieczór, co pozwala im na głębokie skupienie bez rozpraszaczy. Prawda jest taka, że kluczem jest słuchanie własnego organizmu. Niezależnie od tego, czy jesteś skowronkiem czy sową, najważniejsze jest zapewnienie sobie od siedmiu do dziewięciu godzin snu każdej nocy. Dostosuj swój harmonogram do naturalnego rytmu i obserwuj, jak twoje ciało reaguje. Daj znać w komentarzu, do której grupy należysz. Dzięki za oglądanie.